Sztuka słuchania. Pewien mąż, który nie mógł już dłużej znieść wiecznych utarczek ze swoją żoną, prosił mędrca o radę i pomoc. Ledwo któreś z nas otworzy usta, już drugiemu przerywa. Jedno słowo pociąga za sobą drugie. Tak wywiązuje się zaraz między nami sprzeczka i każde z nas jest w złym humorze, powiedział mąż. Przy tym kochamy się przecież, ale tak być nie może. Po prostu nie wiem już, co mam robić. Musisz się nauczyć wysłuchiwać swoją żonę, powiedział mędrzec. A kiedy będziesz pewien, że już opanowałeś tę umiejętność, to znów przyjdź do mnie. Po 3 miesiącach mąż ponownie stawił się u mędrca i oświadczył, że nauczył się słuchać każdego słowa, które wypowiada żona. Dobrze, powiedział mędrzec z uśmiechem. Jeśli chcesz żyć w szczęśliwym małżeństwie, musisz jeszcze nauczyć się słuchać każdego słowa, którego nie wypowiada.